Przeszłość to dziś. Grube tomy w czerwono- i skóropodobnych okładkach. Dziś powiedzielibyśmy, że oprawione w skórę ekologiczną. Kartki tworzą pożółkłe i zakurzone brzegi. Pachną specyficznie, takim zapachem, który zdradza, że będzie w nich historia i tajemnica, a to zachęca do lektury. Teraz i zaraz. Otwieram pierwszy egzemplarz i czuję, że przenoszę się w czasie. Nie tylko do lat 70. ubiegłego wieku, jak informuje mnie data na karcie tytułowej, ale dalej, w głąb. Jestem w średniowiecznej pracowni skryby, dlatego, że pierwsza strona jest pięknie ilustrowana. Pierwsze litery większe, zdobione, wokół tytułu ramka. Niezwykle kunsztowna. Jak przystało na tekst średniowieczny, też jest anonimowa. Ogarnia mnie smutek. Nie znajdę osoby, która była obdarzona takim pięknym pismem, tak ślicznie ilustrowała tekst. Tworzyła z pasją. Nie porozmawiam z nią czy z nim. Nie wyrażę podziwu. Zaczynam od przeglądania. Nagle moją uwagę przykuwa zdjęcie grupy. Gdyby trochę zmienić im fryzury, przebrać we współczesne ubrania, to bylibyśmy my. Stoją w tym samym miejscu, w którym my także mamy klasową fotografię. I wtedy przypominają mi się słowa. Przeszłość to dziś, widniejące na moim podręczniku od polskiego.
Chcemy utrwalić opowieść naszych rozmówców. Wełnowiec Józefowiec jest położony w północnej części Katowic, na Wzgórzach Chorzowskich. Do tej dzielnicy należą także kolonie robotnicze: Alfred, Agnieszka, Fryderyk. Jak podają źródła, Józefowiec został założony w 1826 roku, w 1924 został włączony do Wełnowca, a 35 lat później stał się częścią Katowic. Zdaniem pana Edwarda starsze pokolenie jest przyzwyczajone do dawnych granic. I słychać to nawet w języku. Mówią: idę do Katowic, a nie idę do centrum. W 2020 roku dzielnica liczyła 13 741 mieszkańców.
Zasłyszano od pana Edwarda. Wełnowiec-Józefowiec to zielona dzielnica Katowic. Tak też mówią o niej nasi rozmówcy. Podkreślają, że była to osada rolniczo-przemysłowa. Pozostałości części rolniczej to choćby występujące w niektórych miejscach chlewiki, określane w języku śląskim chlywikami. Z obiektów przemysłowych warta przedstawienia jest huta cynku. Praca w hucie nie należała do lekkich i bezpiecznych. Jak informuje nas pan Edward, ludzie wierzyli, że aby uniknąć choroby, należało pić kawę z końskim tłuszczem. W powszechnej świadomości to ta mikstura o wątpliwych walorach smakowych była znakomitym lekarstwem chroniącym przed chorobą, niczym dzisiejsze specyfiki dostępne w aptece. Nasuwa się powiedzenie: gorzki lek najlepiej leczy. Pewnie jest w nim zawarta ludowa mądrość.
Ulubionym miejscem naszego rozmówcy jest plac Alfreda. Wspomina o dawnym wyglądzie dzielnicy. Kiedyś ulica Józefowska składała się z zabudowy ceglanej, co stanowiło ciąg architektoniczny. Było spójne, przemyślane i jednorodne. Ulica Bytomska i plac Alfreda zawierają jeszcze elementy dawnego historycznego miejsca. Mają zostać wpisane na listę zabytków i objęte opieką konserwatora zabytków. Nie sposób mówić o Wełnowcu i Józefowcu, nie wspominając rodu Hohenzollernów i Johna Baildon. Jak wspomina pan Edward, tym ludziom dzielnica zawdzięcza rozwój przemysłowy. John Baildon był Szkotem, bardzo pracowitym i przedsiębiorczym, a ci pierwsi byli właścicielami kopalń. Z opowieści naszego rozmówcy wyłania się obraz mieszkańców zaradnych, nawet 11-12-godzinny dzień pracy nie przeszkadzał w uprawie ziemi. To stanowiło dodatkowe źródło utrzymania. Ludzie nie stronią też od życia towarzyskiego, o czym świadczy liczne organizacje, kółka teatralne. Spędzano czas grając i śpiewając. Później kultura uległa zmianie, pojawiła się nowa technika, telewizory i radia i kontakty międzyludzkie nieco się rozluźniły. Część Parku Śląskiego wtedy należała do Wełnowca, aż do Planetarium Śląskiego. Tam też budowano żłobki, bibliotekę i doprowadzano kanalizację. Było ciężko z posadzeniem drzew, bo jak mówi pan Edward, na tej ziemi będzie lub węgiel, lub kamień. Za kopalnią Karoliną jest grób, w którym jest pochowany, jak jedni mówią, niemiecki żołnierz, a ze słów drugich wynika, że Polak, który zginął w Biedaszybach. Biedaszyby to proste, nielegalne górnictwo, które rozwijało się na Józefowcu Wełnowcu. Ludzie schodzili 8 metrów w dół, mieli opracowany system pozwalający na wydobycie dużych brył węgla. Taki węgiel trafiał nawet do centralnej Polski. Praca była nielegalna, wiązała się z niebezpieczeństwem, czasem zdarzały się wypadki, zginęli górnicy. Nawet koń wpadł do jednego z biedaszybu. Odbyło się dochodzenie policyjne.
Dom Świętego Józefa, marzec. Miła rozmowa z proboszczem za kubkiem kawy w miłej atmosferze. Nazwa dzielnicy pochodzi od księdza Józefa Bedera, duszpasterza w XIX wieku, który na terenach leśnych zapoczątkował budowę osiedla robotniczego. Więc sama dzielnica, która się nie składa z rodowitych Ślązaków, tylko z ludzi robotników, którzy przybyli z różnych stron Polski, jest zabytkiem z dawnych czasów, o czym świadczą budynki takie jak piękny murowany kościół w stylu neobarokowym, poświęcony świętemu Józefowi Robotnikowi, który od 1931 roku i do dnia dzisiejszego pocieszy nasz wzrok. Poza tym na Józefowcu się znajduje urokliwy kościół pod wezwaniem Matki Bożej Wspomożycielki Wiernych, który kiedyś był budynkiem gospodarczym. Ale nie tylko budynki kościołów ozdabiają tą dzielnicę. Piękna hala Mosiru, zbudowana w stylu robotniczym z pięknymi ozdobami obok szkoły.
Współpracę ze szkołą ja wspominam bardzo mile. Wtedy to jeszcze był zespół szkół zawodowych. Na salkach katechetycznych odbywali się nie tylko lekcje religii, ale i z innych przedmiotów też. Zawsze panowała miła, przyjazna atmosfera. Mieliśmy wiele wspólnych przeżyć, jasełki z okazji Bożego Narodzenia, różne przedstawienia z muzyką i tańcami artystycznymi, wspomina proboszcz Zenon Drożdż. Wełnowiec Józefowiec też jest znany z wydarzeń, na przykład 50 lat klubu piłkarskiego GKS Katowice, które zaznaczyło się uroczystą mszą świętą. Ale też było tragiczne wydarzenie, które miało miejsce 16 lat temu. Katastrofa w hali targów przy ulicy Bytkowskiej. Ja brałem udział w akcji ratunkowej, wspominał proboszcz. Znanych ludzi z parafii, w której byłam, jest sporo. Jednym z nich jest ksiądz prałat Jerzy Pawlik, który zajmował się historią kościoła w latach 70. i 80. Był też duszpasterzem Polaków, którzy pracowali w krajach demokracji ludowej. A ksiądz Bolesław Kałuża, pochodzący z Józefowca, był jednym z organizatorów słynnej mszy pokoju w 1990 roku, gdzie nastąpiło symboliczne pojednanie polsko-niemieckie. Pod koniec rozmowy nasz stres zniknął, a pozostały tylko miłe wspomnienia, a w pamięci rysował się ciepły obraz księdza proboszcza.